Dzień dobry. Dzisiaj opowiem Wam o moich najgorszych randkach. Gdy zaczynamy swoją przygodę w relacjach damsko-męskich, to nie za bardzo wiemy, jak, jak one mają wyglądać. Wam opowiem tutaj o kilku takich randkach, które mi mocno zapadły w pamięć. Opowiem Wam też o moich błędach. Pierwszą moją randką to była randka przez internet. Kiedyś, gdy w ogóle dla mnie niewyobrażalne było, żeby podejść na ulicę do dziewczyny i zagadać do niej, to umawiałem się z dziewczynami przez internet, próbowałem w ten sposób zdobyć jakieś tam doświadczenie. No i umówiłem się z pewną dziewczyną. Ta dziewczyna na zdjęciach wyglądała bardzo fajnie, bardzo spoko. Pamiętam, że umówiliśmy się w galerii i schowałem się gdzieś tam w sklepie. Napisała mi es em es a, że już jest na miejscu. No i ja tak e, patrzę w to miejsce, gdzie ona powinna być i wcale w ogóle tej dziewczyny nie widzę. No ale mówię, okej, może jej nie widać, więc idę do niej, a tu się nagle wita ze mną jakaś dziewczyna, która zupełnie wyglądała inaczej niż na zdjęciach. Na zdjęciach <laughs> wyglądała ładnie, była ładnie, ładnie pomalowana, ładna buzia, wysoka, a tu się okazało, że no zupełnie była nie do poznania, jakbym zupełnie z inną osobą się umówił. Jeżeli wy się chcecie spotykać przez internet, to już wiecie, że jednym właśnie z zagrożeń jest to, że te osoby mogą wyglądać zupełnie inaczej niż y, przez internet. Zupełnie inaczej może się Wam też rozmawiać, bo przez internet to macie czas, żeby zastanowić się, co takiej osobie odpowiedzieć. Zawsze każdy wstawia ładne zdjęcia, pokazuje, że ma fajne, super życie, a tak naprawdę w rzeczywistości może być zupełnie inaczej. Kolejną taką randką to było to, że dziewczyna no praktycznie uciekła. I to był, to była moja wina. Ja kiedyś strasznie bałem się, że zapadnie taka niezręczna cisza. Oczywiście dzisiaj po czasie wiem, że to nie jest nic złego i to jest coś zupełnie normalnego i można to w fajny sposób wykorzystać. O tym Wam y, mówiłem w poprzednich filmach. Jeżeli się ktoś boi takiej ciszy, to co robić w danej sytuacji. Zresztą też uczę o tym na moim kursie, i o czym rozmawiać z dziewczyną i jak właśnie uniknąć tej niezręcznej ciszy, a gdy ona wystąpi, to co w takiej sytuacji zrobić. No i ja tak się bałem kiedyś tej ciszy, że dla mnie, jeżeli dziewczyna nie mówiła coś przez dwie sekundy, teraz pokażę Wam przykład. I to już dla mnie było, że ja coś muszę mówić. I te dwie sekundy to już było, wiesz, <laughs> ktoś, ktoś w ogóle teraz sobie myśli, że ktoś przez ten czas mógł pomyśleć w ogóle, <laughs> co ma odpowiedzieć i to coś no, naturalnego. Czasem ludzie więcej nawet czasu potrzebują do, do odpowiedzi, no ale nieważne. Po prostu nie dawałem pewnej dziewczynie dojść do słowa. Cały czas mówiłem. Skończyłem jeden temat i mówiłem, i mówiłem i to wydawało się tak, jakbym był jakiś nakręcony na haju albo e, jakoś tak, jakbym miał mnóstwo energii. Ta dziewczyna nawet się spytała, czy <laughs> ja coś brałem. No widać było, że jej się to nie podoba i w pewnym sensie powiedziała: okej, słuchaj, już muszę iść, dobra, na razie. I pamiętajcie, żeby też nie przeginać w drugą stronę, żeby zawsze Jeżeli coś powiecie, to e, dawać tej drugiej osobie też, żeby jakoś się mogła ustosunkować do tego, co powiecie, żeby miała czas na odpowiedź, żeby to nie wyglądało tak, że ty tylko pytasz albo tylko mówisz, tylko żeby wyglądało to obopólnie. A znów inna randka, to miałem takie spotkanie, że dziewczyna w ogóle nic nie mówiła. No totalnie nic. Ja czy to próbowałem coś opowiadać, czy pytać ją o coś, to jej jedynymi odpowiedziami to było tak, ehe, albo no, no, nie wiem. I wtedy przysiadła się do mnie, do nas jakaś babcia i wreszcie miałem z kim pogadać. No i rozszedłem się z tą dziewczyną później i ona przeprosiła mnie za swoje zachowanie. Powiedziała, że tak się zachowała, bo była mną onieśmielona i była w szoku, bo po prostu takie pozytywne wrażenie w rzeczywistości na niej wywarłem. No więc to było w drugą stronę zupełnie, ta dziewczyna znów nic nie mówiła i też się tak może zdarzyć. I co zrobić w takich, takiej sytuacji, jeżeli dziewczyna nic nie mówi? No wydaje mi się, że, że najlepiej być szczerym i po prostu powiedzieć, że okej, widzę, że się nie dogadujemy, miło cię było spotkać, albo słuchaj, spotkajmy się następnym razem. E, tak przynajmniej dzisiaj w takiej sytuacji bym zrobił, że bez sensu jest chyba siedzieć, jeżeli jedna i druga strona nie ma sobie nic do powiedzenia, albo druga strona się w ogóle nie angażuje. Kolejną rzeczą, która mnie zgubiła w randkach, to jest to, że ja zbyt się starałem, a ta druga osoba nie dawała nic od siebie. Czyli za pierwszy pisałem, za bardzo się starałem, zbyt dużo pisałem. Na przykład bywało tak, że pisałem taki duży poemat, a ta dziewczyna no, kilkoma wyrazami mi odpowiadała. I wyglądało to w ten sposób, że po prostu tą dziewczynę stawiałem na piedestale i za bardzo o nią zabiegałem, a ta dziewczyna nie dawała nic od siebie, nie pokazywała swojego zainteresowania, co też jest y, złe, bo nie może to być tak, że tylko jedna osoba się stara, tylko to powinno być w dwie strony. Na przykład raz ty napiszesz, raz dziewczyna, albo dwa razy ty napiszesz, raz dziewczyna. To jest tak, że zazwyczaj, że w miarę gdy wasza relacja jest bliższa, to się to powoli tak wyrównuje, ale nie może to wyglądać tak, że tylko ty zabiegasz o dziewczynę. Ja też popełniałem kiedyś ten błąd i to się dla mnie skończyło źle. Kolejnym takim bardzo nieudanym spotkaniem, chociaż no może ono było udane, wtedy mi się tak wydawało, natomiast konsekwencje tego spotkania były niezbyt fajne, bo spotkałem się z pewną dziewczyną po tym, jak byłem na urodzinach u mojego kolegi. <laughs> Na tych urodzinach sobie tak pomyślałem, no co tam, wypiję sobie piwo czy dwa i jakoś to pójdzie. <laughs> A oczywiście nie skończyło się na piwie czy dwóch, tylko trzech albo czterech, a może i więcej. I poszedłem na tą randkę, wydawało mi się, że wszystko fajnie przebiega, no, dziewczyna się spotkała, uśmiechała. Ja z tej randki praktycznie nic nie pamiętam. To była naj...
Chyba najgorsze, <laughs> najgorsze spotkanie. Pamiętajcie, faceci, nigdy nie róbcie czegoś takiego, że e, pijecie przed spotkaniem, żeby, żeby lepiej wam poszło, bo wcale lepiej nie pójdzie, wręcz to będzie miało negatywny skutek, chyba że spotkacie się właśnie na piwo i dziewczyna pije i wy pijecie, a nigdy tak, że przychodzicie, przychodzicie na walenie. Tak samo na imprezach. Jeżeli jesteście pijani to yy, i podchodzicie do, do dziewczyny, to możecie wyrwać z, z, zazwyczaj dziewczynę, która jest bardziej pijana od was. Tak o wiele lepiej wypadniecie, jeżeli <laughs> będziecie trzeźwi, nawet będziecie się stresować, ale będziecie trzeźwi, będziecie wtedy normalnie myśleć, będziecie wiedzieć, co powiedzieć, a nie palniecie jakieś głupoty. I to była masakra, później właśnie z tą y, dziewczyną już się nie spotkałem, było mi głupio na drugi dzień. Ogólnie to w swoim życiu randkowym to popełniłem chyba wszystkie możliwe błędy, jakie tylko można było zrobić. I też dlatego mam doświadczenie je teraz, jak tych błędów unikać. Jeżeli ty masz problemy, chciałbyś poznać wyjątkową kobietę, czy w ogóle stać się bardziej otwartą osobą, pokonać swoją nieśmiałość, nauczyć się, o czym rozmawiać z dziewczyną, jakich błędów unikać, żeby jej do siebie nie zrazić, to przygotowałem dla ciebie kurs, do którego link masz w opisie pod filmem. Kurs polega na tym, że w sposób praktyczny pokazuje Ci, jak pokonać swoją nieśmiałość, jak poderwać e, dziewczynę. Masz tam pokazane w e, kilkunastu krokach, zaczynając od prostych rzeczy, co należy robić, aby pokonać swoją nieśmiałość, aby stopniowo zwiększać swoją komunikatywność, jak radzić sobie z odrzuceniem, jak, jakich błędów przy dziewczynie nie popełniać, aby jej do siebie nie zrazić, o czym z nią rozmawiać i wiele, wiele innych. Cały opis mojego kursu masz w opisie, zapisz się na pierwszą darmową lekcję, zobacz, jak wygląda taka przykładowa lekcja. Jeżeli stwierdzisz, że ten kurs jest dla Ciebie, to zapisz się na pełny kurs. A ode mnie w tym odcinku to tyle. Dajcie znać, jakie Wasze były najgorsze randki. No i do zobaczenia następnym razem. Cześć!